<laughs> Cześć mordeczki. A jakaś pani przed chwilą się mnie pytała, czy pomóc mi usiąść. Mówię nie, że tak se chodzę po parku, no. <laughs> Chciałem wam powiedzieć taką sytuację, bo tam gdzieś w Gdyni czy coś, jakiś niewidomy dotknął kobietę w autobusie. Tam później przyjechał jakiś oddział gestapo czy coś, go tam rozstrzelali. Nie, nie wiem, czy czegoś nie po, pokręciłem. Nie, ogólnie było tak, że policja zgarnęła niewidomego, bo y, kogoś tam dotknął w autobusie. Wam powiem, że ja dosyć często takie przypadki miałem, że gdzieś tam kogoś złapałem w autobusie, bo autobus szarpie miejski i y, szukałem na przykład poręczy i złapałem kiedyś babę za cycka, nie? A baba do mnie mówi, fajne są, co nie? <laughs> No, ale nie dostałem z liścia. Bywają takie przypadki, no ale i bywają i parapety. No policja afery narobiła, a później się okazało, że to niewidomy. No to kurna, żaden niewidomy się nie